Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat wyboru systemu treningowego. Będzie to zależało od wielu czynników, między innymi takich jak Wasz poziom zaawansowania. Jeżeli jesteście osobą początkującą, będziecie mieli inny system treningowy od osoby, która już spędziła jakiś czas na siłowni i od kogoś, kto jest już na poziomie zaawansowanym. Kolejną rzeczą, którą musimy wziąć pod uwagę, są Wasze możliwości regeneracyjne. Co mam na myśli? Czy obecnie macie zoptymalizowany sen? Czy obecnie macie mało stresu w życiu? Czy macie dopiętą dietę? Kolejnym bardzo ważnym punktem będzie to, ile czasu tak naprawdę możecie poświęcić w życiu na siłownię. Wiele osób początkujących popełnia ten błąd, że rzuca się na głęboką wodę. Od razu zakłada, że będzie robiło 7 treningów w tygodniu, zamiast skupić się nad czymś, co będzie osiągalne i długofalowe do utrzymania. Co mam na myśli? Za każdym razem, gdy osoba, która założy 7 treningów w tygodniu i nie dotrzyma tego danego sobie słowa, zalicza ona małą porażkę. A jak wiemy, porażki zbliżają nas do poddania się. My chcemy kontynuować naszą przygodę z poprawą sylwetki, poprawą zdrowia jak najdłużej. Więc lepiej założyć jako osoba, która dopiero rozpoczyna swoją przygodę z siłownią, że będę w stanie i długofalowo będę mógł trenować 3 razy w tygodniu niż 7. Wtedy za każdym razem, nawet jeżeli nam się przesunie ten jeden trening w jakimś przypadku, którego nie przewidzieliśmy, to możemy nadal nadrobić go następnego dnia. Za to, gdy mamy 7 treningów, jeden nam już odpadnie, mamy niewykonany plan, już w głowie mamy małą porażkę. Dlatego dla osób początkujących, które dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z siłownią, najlepszym systemem treningowym będzie full body workout, czyli trening całego ciała. Trening, na którym dosłownie przepracujemy każdą partię mięśniową. Nogi, klatkę piersiową, plecy, barki, ramiona. Wszystko będzie przepracowane właśnie na tym treningu. Tylko że skupimy się głównie na ćwiczeniach wielostawowych. Będzie <clears throat> wszelkiego rodzaju maszyny, wszelkiego rodzaju izolacje będą minimalnym dodatkiem. Zresztą możecie zobaczyć darmowy full body workout, który znajduje się właśnie na tym kanale. Z biegiem czasu zrozumiemy i powinniśmy rozumieć, że osoby początkujące, które do tej pory dawały 0 bodźca dla mięśnia, gdy dadzą minimalną ilość, będą progresowały w bardzo, bardzo szybkim tempie.
Więc możemy na spokojnie ustalić, że na jeden trening będziemy robili dwie serie na partię. I wiele osób zastanowi się i pomyśli, jest to dość mało, wychodzi tylko 6 serii tygodniowo, ale to jest 6 do 0, co robiliśmy wcześniej. Także jest to znacząca ilość i musimy wziąć pod uwagę również opcje takie jak często zauważamy, że ktoś przychodzi do trenera kata tak zwanego, który na pierwszym treningu pokazuje mu, jak to siłownia jest hardkorowa, jak to tak naprawdę zajeżdża organizm tej osoby i co najczęściej widzimy? Ta osoba nie wraca. My chcemy dać taką objętość, która da nam oczywiście ten progres. Będziemy czuli jakąś obolałość, ale nie do stopnia, że nie będziemy dali rady wstać z łóżka, ponieważ mamy jeszcze życie poza siłownią. Więc minimalna objętość, która da nam progres. Full body workout fenomenalny dla osób początkujących. I tutaj, jeżeli mamy sobie 6 serii na początku, to z biegiem tygodni, powiedzmy po 3, 4, gdy zauważymy, że już nie czujemy żadnej obolałości i możemy progresować, dodajemy minimum, czyli jedną, dwie serie na partię. Również w tym materiale pokażę Wam, bo im bardziej jesteśmy zaawansowani, tym bardziej dostrzegamy luki w naszym organizmie i to również rzutuje na to, jaki system treningowy będziemy wykorzystywać w danym momencie. Bo musicie zrozumieć, że Wasz system treningowy będzie się zmieniał wraz z biegiem czasu i wraz z Waszym zapotrzebowaniem na właśnie owe zmiany. Wraz z Waszym zapotrzebowaniem na progres w danych partiach. Ale jako osoba początkująca, która oczywiście widzi te partie u największych osób, czyli klatka piersiowa bądź ramiona i chce mieć je jako dominujące, nie powinniśmy się na tym skupiać. Dlaczego? My w tym momencie mamy wszystko słabe. Nasze całe ciało jest czymś do dobudowy. Więc full body workout, trening całego ciała będzie fenomenalny. Co z małymi partiami? Wystarczą też dwie serie, ale nie musimy robić jej co każdy trening. Możemy zrobić na przykład co drugi, czyli chodzi mi o ramiona. 4 serie tygodniowo, świetnie, w zupełności wystarczy. Co potem? Gdy jesteśmy osobami bardziej zaawansowanymi, zauważamy, że nasz organizm wymaga większego odpoczynku pomiędzy danymi partiami mięśniowymi. Więc tutaj, jeżeli pozwala nam na to czas, przechodzimy na trening upper-lower, czyli góra-dół. Potrzebujemy wtedy 4 dni w tygodniu i możemy sobie zrobić upper off, lower off, upper, lower off. Wtedy mamy po prostu przelicznik 4 dni. Możemy również popracować 2 dni pod rząd, dzień przerwy, 2 dni pod rząd, 2 dni przerwy. W zależności od naszych opcji, które daje nam życie.
I tak jak mówię, zauważyliśmy, że nasze mięśnie wymagają już większej regeneracji niż do tej pory. Także przechodzimy sobie na trening góra-dół i mamy dłuższy odstęp pomiędzy jedną partią trenowaną a drugą. I tutaj również bardzo fajnie możemy sobie manipulować objętością. Jednakże co bym wziął pod uwagę, to te dwa plany, góra-dół i full body workout, przytrzymałbym dla osób początkujących. Są osoby, które również z dużym sukcesem używają planu upper-lower, ale mają one wtedy sylwetkę, która jest bardzo równomierna. Co mam na myśli? Ani dół, ani góra nie są za bardzo dominujące. Oczywiście można ustawić te plany tak, żeby progresować i działać nad jakąś partią dominującą, ale lepszy byłby już do tego push-pull, do którego za chwilę przejdziemy. Jednakże <clears throat> u mnie na przykład upper-lower nie zadziałał, o czym w następnym materiale. Ale również jakbyście chcieli upper-lower, znajduje się on na kanale. Zauważamy, że znowu nasze partie, na przykład plecy, potrzebują troszeczkę więcej regeneracji niż nasza klatka. Także przechodzimy na kolejny etap naszego planu treningowego, naszego systemu, którym będzie właśnie push-pull legs. I tutaj musimy wziąć pod uwagę to, że niekoniecznie potrzebujemy 5 dni treningowych, chociaż to by było najbardziej optymalne. Co możemy zrobić na przykład przy 5 dniach treningowych? Push, pull, legs, upper, lower. Super. Co możemy również zrobić? Push, pull, legs i tutaj partie, które nam brakuje. Na przykład push i dwójki i plecy. W minimalnej objętości, wtedy dajemy troszeczkę inaczej. Również jeżeli mówimy teraz o partiach, które będą dominujące. Zauważamy sobie, że na przykład nasze barki wymagają większej objętości, ale za to nasze ramiona już nie, bo są mocno, mocno naprzód przed barkami. Więc musimy z czegoś odjąć, żeby do czegoś dodać. Prosta matematyka. Z jakiej przyczyny? Nie nadgonimy inaczej tej właśnie słabszej partii. I nie będziemy na tyle symetryczni, a na tym nam zależy. Więc jeżeli na przykład obecnie stawiamy nasz priorytet na klatkę i dajemy sobie 12 serii roboczych tygodniowo, 18, tyle ile pozwoli Wam, żeby się zregenerować w piku całego planu, to na plecy, które zobaczyliśmy, że są bardzo mocno dominujące, musimy dać troszeczkę mniej. Czyli plecy bądź partie, które chcemy obecnie nie są, które są obecnie dominujące, zostają u nas na utrzymaniu. Jest to w zupełności wystarczające, żeby dać na większe partie 8 do 10 serii. Tylko musimy nadal zadawać sobie pytanie, czy regeneruję się, czy się wysypiam, czy mam stres w życiu, czy dojadam. To za każdym razem są pytania, które musimy sobie zadać. I oczywiście, pamiętajcie, Osoby, które mnie śledzą, wiedzą za każdym razem, co będę mówił i przekazywał. Każdy plan treningowy zadziała, jeżeli ty będziesz bardzo ciężko działał. Co mam na myśli? Intensywność ma znaczenie. Intensywności najczęściej brakuje każdemu, jeżeli chodzi o trening siłowy. Więc co ze splitem samym w sobie, bro splitem, bo każdy ten trening dzielony jest też splitem. Sama nazwa wskazuje. Bro split zostawiłbym dla kulturystów, którzy są bardzo, bardzo zaawansowani. Jeżeli ktoś powie, że bro split nie działa. Wielu robiło sylwetkę właśnie bro splitem, więc nie możemy powiedzieć, że on nie działa. Jednakże ja sugeruję dla większości, żeby każda partia była trenowana 2 razy w tygodniu. Ale nie mówię, że on nie działa. Jednakże jest on przeznaczony dla osób, które potrzebują już tak dużego odstępu i wymaga ich mięsień tak dużego zmęczenia, że po prostu nie mogą sobie pozwolić na kolejny trening. Więc często możemy zobaczyć modyfikację bro splitów w stylu właśnie push-pull, gdzie dodajemy sobie na przykład do klatki barki, gdzie są to mięśnie, które działają razem. Więc jak widzicie, wraz z biegiem waszego doświadczenia i wraz z tym, jak duzi jesteście, bo oczywiście wasza masa mięśniowa również wpływa na to, jak się możecie regenerować, wraz z tym będziecie zmieniali swój plan w zależności od waszych potrzeb. Mam nadzieję, że pomogłem. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i w komentarzu możecie również napisać, jaki temat chcielibyście, żebym poruszył kolejny. Dziękuję bardzo.